Dzień dobry Państwu, nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym. Za chwilkę przedstawię kwestie związane ze skargą do sądu administracyjnego w sprawach z zakresu ochrony danych osobowych. Skoncentrujemy się na tym, kto może wnosić skargę, w jakich przypadkach ta skarga może być wniesiona, w jaki sposób ją skonstruować. Przed nami szereg istotnych zagadnień. Ale zanim je omówimy, warto jest wspomnieć o podstawach prawnych. Przede wszystkim zwracam uwagę na przepisy tzw. PPSA, czyli ustawy z 30 sierpnia 2002 roku, Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi. Tutaj na pewno musimy mieć na podorędziu również RODO, czyli Ogólne Rozporządzenie o ochronie danych, ustawę o ochronie danych osobowych oraz Kodeks postępowania administracyjnego. Dlaczego musimy mieć te akty pod ręką, oprócz tej decyzji, którą będziemy skarżyć, albo aktu, który będziemy skarżyć? Dlatego, że będziemy musieli dokonać swoistej argumentacji, wskazując na to, w którym momencie czynimy zarzut organowi, dlaczego ta decyzja jest błędna, dlaczego ta decyzja nas dotyczy, dlaczego mamy interes prawny w tym, żeby tę decyzję skarżyć. Podobnie rzecz się będzie miała w odniesieniu do innego aktu lub czynności, ale także w przypadku bezczynności. Jeżeli skarżymy bezczynność, no to siłą rzeczy musimy mieć pod ręką przepisy rozporządzenia ogólnego o ochronie danych, tudzież ustawy o ochronie danych osobowych, żeby wskazywać na to, w jakich przypadkach organ miał działać, a nie działał, w związku z czym mamy tutaj do czynienia z podstawą do sformułowania skargi na bezczynność, ewentualnie skargi na przewlekłość. No dobrze. Podstawowa rzecz, czyli właściwość sądu, do którego sądu należy skargę wnieść. A więc mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy załóżmy otrzymujemy decyzję organu nadzorczego, a więc w naszym przypadku decyzję prezesa Urzędu Ochrony Danych i zastanawiamy się, co mamy z tą decyzją zrobić, jakie są możliwości działania w tym przypadku. Postępowanie przeciwko organowi nadzorczemu zostaje wszczęte przed sądem państwa członkowskiego, w którym organ nadzorczy ma siedzibę. To jest pierwsza istotna dla nas wskazówka. Jeżeli bierzemy pod uwagę decyzję prezesa Urzędu Ochrony Danych, to z pewnością zastanawiamy się nad tym, do którego sądu należy wnieść skargę. Skargę na decyzje administracyjne, skargi na decyzje administracyjne wnosi się do sądów administracyjnych. Sądem pierwszej instancji jest Wojewódzki Sąd Administracyjny. Który Wojewódzki Sąd Administracyjny? Dokonujemy ustalenia w tym przedmiocie na podstawie artykułu 13 PPSA.
W paragrafie drugim tej ustawy czytamy, że do rozpoznawania sprawy właściwy jest Wojewódzki Sąd Administracyjny, na którego obszarze właściwości ma siedzibę organ administracji publicznej, którego działalność została zaskarżona. Właściwy w tym przypadku będzie Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie, czyli w skrócie WSA w Warszawie. No dobrze, to kto może wnieść skargę? Zastanawiamy się dzisiaj nad kwestią skargi, nad możliwością jej sformułowania, nad tym, co w tej skardze powinno być. Te skargi będą sformułowane w różny sposób. Wszystko zależy od tego, co mamy napisane w decyzji administracyjnej, z jakiego powodu prezes Urzędu Ochrony Danych wydał taką, a nie inną decyzję, co jest jej przedmiotem, co on nam nakazuje, ewentualnie czego odmawia. To są te momenty, kiedy trzeba się wczytać w decyzję, żeby odpowiednio sformułować skargę. Ale w tym momencie zastanawiamy się nad legitymacją do wniesienia skargi, bo to uprawnienie do wniesienia skargi właśnie w taki sposób się nazywa. Legitymacja do wniesienia skargi. Kto ma legitymację do wniesienia skargi? Czytamy w artykule 50 PPSA, że uprawnionym do wniesienia skargi jest każdy, kto ma w tym interes prawny. Jeszcze raz to powtórzę, to jest niezwykle istotne. Uprawnionym do wniesienia skargi jest każdy, kto ma w tym interes prawny. Więc co do zasady, my będziemy musieli wykazać, że mamy interes prawny we wniesieniu skargi. Ten interes będzie badał sąd. Czy my mamy interes prawny do wniesienia skargi? Czy my mamy interes prawny do wniesienia skargi? My możemy albo szeroko rozpisywać się, na czym polega ten interes prawny, albo sąd będzie dokonywał w tym przedmiocie ustalenia na podstawie tego, jak będzie wyglądała nasza argumentacja w przypadku skargi, którą będziemy wnosić. Ważne jest, żeby powiedzieć, że skarga do sądu administracyjnego ma zawierać pewne elementy, o których za chwilę powiemy, ale jednocześnie nie jest ona tak mocno sformalizowana jak skarga kasacyjna. Nie jest także objęta przymusem adwokackim lub radcowskim. W związku z tym w tym przypadku będziemy ten rygor mieli dużo bardziej poluzowany. Niemniej jednak najistotniejsze jest to, czy my mamy interes skarżenia. Uprawniony do wniesienia skargi, jeszcze raz to powtarzam, jest każdy, kto ma w tym interes prawny, a obok tego każdego, kto ma interes prawny, prokurator, rzecznik praw obywatelskich, rzecznik praw dziecka oraz organizacja społeczna w zakresie jej statutowej działalności w sprawach dotyczących interesów prawnych innych osób, jeżeli brała udział w postępowaniu administracyjnym, jak również inny podmiot, któremu ustawy przyznają prawo do wniesienia skargi. Kluczowa jest tutaj kwestia interesu. Ja proponuję, żeby przejrzeć w tym zakresie orzecznictwo, być może sięgnąć do komentarzy, do podręczników, opracowań, natomiast jeżeli my chcemy skoncentrować się na tym, co jest clue interesu skarżącego, na czym ten interes właściwie polega, to ja proponuję sięgnięcie do orzecznictwa sądów administracyjnych. Ja chcę tutaj zacytować tezy, które zostały postawione w dwóch orzeczeniach Naczelnego Sądu Administracyjnego. Pierwsze to orzeczenie z 20 lutego 2018 roku, podam sygnaturę 1 OSK 3329/15. I tutaj zgodnie z tezą, która jest wyprowadzana z uzasadnienia tego wyroku, możemy powiedzieć, że kryterium interesu prawnego, na którym oparta jest legitymacja do wniesienia skargi, oznacza, to bardzo ważne, że akt, czynność lub bezczynność organu administracji musi dotyczyć interesu prawnego skarżącego, który musi być własny, indywidualny, oparty o konkretny przepis prawa powszechnie obowiązującego. Czyli musi być przepis, z którego wynika no właśnie to coś, z którego wynika ten interes, z którego wynikają prawa, z którego wynikają być może wolności, z którego wynikają także obowiązki danego podmiotu albo przepis prawa, który jest w sposób nieprawidłowo zastosowany w taki sposób, że na przykład trudno z niego wywieść te konkretne obowiązki, czy te konkretne prawa, czy takie ukształtowanie sfery prawnej danego podmiotu, z jakim mamy do czynienia w przypadku konkretnej decyzji. I dalej w tym samym wyroku NSA z 20 lutego 2018. Mieć interes prawny to tyle, co wskazać przepis prawa uprawniający dany podmiot do wystąpienia z określonym żądaniem w stosunku do organu administracji publicznej. Ze skargą może więc wystąpić co do zasady taki podmiot, który wykaże związek pomiędzy chronionym przez przepisy prawa materialnego interesem prawnym, a aktem lub czynnością organu administracji publicznej. Akurat w przypadku skargi na decyzję prezesa Urzędu Ochrony Danych mogę zaryzykować stwierdzenie, że nie będzie to wcale tak bardzo trudne, bo jeżeli skarżącym jest administrator, któremu to prezes urzędu nakazał określone działanie, to stosunkowo łatwo będzie wykazać, że ta decyzja faktycznie wpływa na tą sytuację prawną owego administratora, czyli administrator ma interes prawny w tym, żeby z taką skargą wystąpić. Jeżeli rzecz dotyczy praw, wolności osób, których dane dotyczą przetwarzania danych konkretnej osoby w konkretnej sytuacji, osoby, która czasami jest dotknięta tym, w jaki sposób administrator przetwarza dane, to tutaj też ten interes prawny będzie stosunkowo prosty do wykazania, a jednocześnie do oceny przez sąd administracyjny.
Jeszcze jeden wyrok dla odmiany wyrok, który dotyczy nie tylko podstaw prawa materialnego, ale także przepisów postępowania, a mianowicie wyrok NSA z 1 sierpnia 2018 roku i znów dla porządku podam sygnaturę 2 OSK 2082 przez 16, 2 OSK 2082 przez 16, gdzie czytamy, że interes prawny skarżącego w rozumieniu artykułu 50 paragraf 1 PPSA może być oparty nie tylko na przepisach prawa materialnego, ale może wynikać również z przepisów prawa procesowego. Tutaj niekiedy mamy pewne zachwianie, jeżeli chodzi o tę interpretację, ale dla porządku adresat decyzji administracyjnej, niezależnie od tego, czy decyzja ta dotyczy jego interesu opartego na przepisach prawa materialnego, czy też wyłącznie takiego, który wynika z faktu błędnego działania organu, czyli błędnego w tym przypadku uznania go przez organ prowadzący postępowanie za stronę postępowania, ma interes prawny umożliwiający mu zakwestionowanie tej decyzji w drodze skargi do sądu administracyjnego. Interes jest niezwykle ważny, ale trzeba pamiętać o tym, że przy skarżeniu decyzji będziemy wskazywać nie tylko na naruszenia przepisów prawa materialnego, na przykład będziemy wskazywać na to, że w postępowaniu prezes Urzędu Ochrony Danych błędnie dokonał ustaleń co do nieprawidłowego przetwarzania, bo no prawidłowe jest, czy błędnie dokonał ustalenia relacji pomiędzy podmiotami, na przykład błędnie ustalając, że one powstają w relacji powierzenia przetwarzania, skoro tego powierzenia nie ma, ale również będziemy odnosić się do kwestii samego postępowania i błędów proceduralnych, które być może miały miejsce w przypadku postępowania, które toczy się przed prezesem Urzędu Ochrony Danych. W takich sprawach możliwe jest współuczestnictwo. To współuczestnictwo wynika z artykułu 51 PPSA, który stanowi, że kilku uprawnionych do wniesienia skargi może w jednej sprawie występować w roli skarżących, jeżeli ich skargi dotyczą tej samej decyzji, postanowienia, innego aktu lub czynności, albo bezczynności organu lub przewlekłego prowadzenia postępowania. Czyli może być tak, że mamy kilka osób, które są dotknięte tą samą decyzją, mówiąc obrazowo, a więc na przykład administrator, podmiot przetwarzający, albo na przykład kilka osób, których dane dotyczą. Jeżeli na przykład mamy do czynienia z informacjami o osobie fizycznej, członku jej rodziny, to obydwie te osoby mogą wnieść skargę i występować właśnie w ramach współuczestnictwa w tym postępowaniu. No dobrze, kolejna rzecz, kto tę skargę może wnieść? I dla określenia tego, kto skargę może wnieść, posługujemy się tutaj pojęciem zdolności sądowej. To, czy ktoś ma zdolność sądową, czy nie, ustalamy w oparciu o artykuł 25 PPSA. Kto ma zdolność sądową? Osoba fizyczna, osoba prawna lub organ administracji publicznej mają zdolność występowania przed sądem administracyjnym jako strona, to jest zdolność sądowa. Tutaj ciekawostka, pewna osoba fizyczna, osoba prawna, organ administracji publicznej Ci, którzy kwestionują możliwość bycia administratorem przez organ administracji publicznej, tutaj mają wytrącony oręż z ręki, ale nie o tym dzisiaj mówimy. Dzisiaj mówimy o zdolności sądowej między innymi, więc te dywagacje zostawiamy na boku. Jednocześnie zwracam uwagę na to, że zdolność sądową mają także państwowe i samorządowe jednostki organizacyjne nie posiadające osobowości prawnej, to znów niezwykle istotne, oraz organizacje społeczne nie posiadające osobowości prawnej, jak również inne jednostki organizacyjne nie posiadające osobowości prawnej, jeżeli przepisy prawa dopuszczają możliwość nałożenia na te jednostki obowiązków przyznania uprawnień, skierowania do nich nakazów, zakazów, a także stwierdzenia albo uznania uprawnienia lub obowiązków wynikających z przepisów prawa. No i znów wracam do tego cały czas pojawiającego się sporu, kto może być administratorem, czy administratorem koniecznie musi być osoba prawna, czy może być to także podmiot, który de facto osobowości prawnej nie ma, jest wyłącznie organem administracji publicznej. To się nam tutaj bardzo ładnie w tym postępowaniu administracyjnym scala i można powiedzieć, że na swój sposób wyjaśnia. No dobrze, to taka osoba może być stroną, osoba fizyczna, osoba prawna, ale jeszcze pozostaje kwestia działania przed tym sądem. Działania przed sądem, czyli zdolność procesowa. Tutaj sięgamy do artykułu 26 PPSA i wynika z tego przepisu, że zdolność do czynności w postępowaniu w sprawach sądowo-administracyjnych, a więc zdolność procesową, mają osoby fizyczne posiadające pełną zdolność do czynności prawnych, a także osoby prawne oraz organizacje społeczne i jednostki organizacyjne, przy czym osoba fizyczna ograniczona w zdolności do czynności prawnych ma zdolność do czynności w postępowaniu spraw wynikających z czynności prawnych, których może dokonywać samodzielnie. To, kiedy osoba fizyczna ma, kiedy nie ma zdolności do czynności prawnych, wynika z przepisów kodeksu cywilnego, więc tam Państwa odsyłam. Natomiast proszę pamiętać, że osoba fizyczna, która nie ma zdolności do czynności prawnych w postępowaniu, może podejmować te czynności tylko przez swojego przedstawiciela ustawowego, a więc siłą rzeczy dziecko chociażby przez swojego przedstawiciela ustawowego w postaci rodzica czy opiekuna prawnego działać będzie. Natomiast jeżeli chodzi o osoby prawne czy jednostki organizacyjne, które mają zdolność sądową, a więc mogą być stroną w postępowaniu, dokonują czynności w postępowaniu przez organy albo osoby uprawnione do działania w ich imieniu. I tutaj odsyłam Państwa do treści artykułu 28. No dobrze, to kto jest stroną w postępowaniu? Kto jest stroną w postępowaniu, o którym tutaj mówimy? Artykuł 32 odpowiada na to pytanie. W postępowaniu w sprawie sądowo-administracyjnej stronami są skarżący, przypominam, że może to być więcej niż jeden skarżący, skarżący oraz organ.
Jaki organ? Oczywiście w naszym przypadku prezes Urzędu Ochrony Danych. Skarżący i organ. Dwie strony, skarżący organ. Organ, którego działanie, bezczynność lub przewlekłe prowadzenie postępowania jest przedmiotem skargi, a więc w naszym przypadku prezes Urzędu Ochrony Danych jest stroną takiego postępowania. Oprócz stron mamy jeszcze uczestników. Osoba, która brała udział w postępowaniu administracyjnym, a nie wniosła skargi, jeżeli wynik postępowania sądowego dotyczy jej interesu prawnego, jest uczestnikiem tego postępowania na prawach strony. Mamy też możliwość uczestnictwa w sytuacji, kiedy w rachubę wchodzi informowanie osób przez obwieszczenie o aktach lub czynnościach o toczącym się postępowaniu, a więc mam tutaj na myśli artykuł 33 paragraf 1 PPSA. Weźmy ten przepis pod uwagę, ponieważ to informowanie przez obwieszczenie wchodzi w rachubę również w przypadku postępowania toczącego się przed prezesem Urzędu Ochrony Danych. Warto tutaj zerknąć do przepisów ustawy o ochronie danych osobowych. Gorąco zachęcam do tego, żeby wzięli Państwo pod uwagę także treść artykułu 33 PPSA i tutaj ustęp 1b oraz ustęp 2. Jeżeli wynik postępowania sądowego nie dotyczy interesu prawnego osób, o których przed momentem mówiliśmy, a żądają one dopuszczenia do udziału w postępowaniu, sąd wydaje na posiedzeniu niejawnym postanowienie o odmowie dopuszczenia do udziału w sprawie, więc tutaj ta sytuacja ustalenia kręgu podmiotów, które są uczestnikami postępowania, albo jako strona, albo jako uczestnicy, to jest osobna kwestia rozpatrywana przez sąd, niezwykle istotna, zanim sąd w ogóle dojdzie do tego momentu, kiedy będzie rozpatrywał skargę i merytorykę jej zgłębiał. No dobrze, termin do wniesienia skargi. Kiedy skargę można wnieść? Artykuł 53 wskazuje na to, że skargę wnosi się w terminie 30 dni od dnia doręczenia skarżącemu rozstrzygnięcia w sprawie, a więc de facto 30 dni od doręczenia decyzji, jeśli skarżymy decyzję, albo doręczenia aktu lub albo no nie tyle doręczenia aktu lub czynności, co dokonania owego aktu lub czynności 30 dni od momentu, kiedy skarżący dowiedział się o wydaniu aktu lub podjęcia tej czynności. Dlaczego tutaj się tak na moment <laughs> zawiesiłam, a mianowicie jeżeli mamy do czynienia z upomnieniem, czy mamy do czynienia z ostrzeżeniem, to one będą kierowane do konkretnego podmiotu, a więc najpewniej będą musiały być temu podmiotowi doręczone, w związku z tym ten podmiot, który może być skarżącym, w ten sposób będzie dowiadywał się o owym akcie. Zwracam tutaj uwagę na treść artykułu 53, paragraf 2 PPSA.
No i w przypadku innych aktów, jeżeli ustawa nie przewiduje środków zaskarżenia w sprawie będącej przedmiotem skargi, nie stanowi inaczej, skargę można wnieść w każdym czasie, więc mamy taki przepis, który stanowi swoisty wentyl bezpieczeństwa. Skargę natomiast na bezczynność lub przewlekłe prowadzenie postępowania można wnieść w każdym czasie po wniesieniu ponaglenia do właściwego organu. No dobrze, zwracam uwagę na to, że skargę do sądu administracyjnego wnosi się po wyczerpaniu środków zaskarżenia, ale tutaj w sytuacji, o której mówimy, nie ma środków zaskarżenia, jest decyzja prezesa Urzędu Ochrony Danych, to postępowanie jednoinstancyjne, tudzież inny akt prezesa Urzędu Ochrony Danych, postępowanie jednoinstancyjne, w związku z tym tu nie ma środków zaskarżenia. Tym środkiem właściwie jest skarga do sądu administracyjnego. Jak wnosimy skargę? Do kogo ją skierować? No, piszemy tę skargę, zaraz powiemy, jak piszemy. Piszemy skargę, do kogo ją kierujemy. Skargę kierujemy do sądu administracyjnego, ale za pośrednictwem prezesa Urzędu Ochrony Danych. Z czego to wynika? Z artykułu 54 PPSA. Skargę do sądu administracyjnego, w naszym przypadku WSA w Warszawie, wnosi się za pośrednictwem organu, którego działanie, bezczynność lub przewlekłe prowadzenie postępowania jest przedmiotem skargi. W związku z tym w tym przypadku mamy do czynienia z wniesieniem skargi do prezesa Urzędu Ochrony Danych. Faktycznie skarga jest do WSA, ale za pośrednictwem prezesa Urzędu Ochrony Danych tę skargę składamy. Artykuł 54 przewiduje także złożenie skargi w formie dokumentu elektronicznego. Wnosi się taką skargę do elektronicznej skrzynki podawczej właśnie takiego organu. No i teraz, proszę Państwa, może być tak, że prezes Urzędu Ochrony Danych po wniesieniu właśnie rzeczonej skargi do WSA będzie mógł dokonać autokontroli. Ta autokontrola jest możliwa z mocy artykułu 54 paragraf 3 PPSA, a mianowicie ów organ, prezes Urzędu Ochrony Danych, może w zakresie swojej właściwości uwzględnić skargę w całości w terminie 30 dni od dnia jej otrzymania. W przypadku skargi na decyzję, uwzględniając skargę w całości, organ uchyla zaskarżoną decyzję i wydaje nową decyzję. Uwzględniając skargę, organ stwierdza jednocześnie, czy działanie, bezczynność lub przewlekłe prowadzenie postępowania miały miejsce bez podstawy prawnej albo z rażącym naruszeniem prawa. Natomiast generalnie on ma możliwość zreformowania swojego działania, ma możliwość autokontroli. No dobrze, to co ma być w tej skardze? Ważna rzecz, bierzemy tutaj pod uwagę po pierwsze przepisy, które dotyczą elementów składowych skargi, a więc artykuł 57, ale jednocześnie, za chwilkę o tym powiem, bierzemy pod uwagę te przepisy, które określają, co ma być w piśmie procesowym i jak je sformułować. To jest bardzo ważne. Artykuł 57 wskazuje na to, co powinno zawierać skarga. Jakie elementy powinna ona w sobie mieć. Przede wszystkim czynić zadość wymaganiom pisma w postępowaniu sądowym, zaraz o tym powiemy, a teraz to meritum dotyczące skargi. Wskazanie zaskarżonej decyzji, postanowienia innego aktu lub czynności. Czyli co ja skarżę? Co skarżę?
Oznaczenie organu, czyje działanie. Oznaczenie organu, którego działania bezczynności przewlekłego prowadzenia postępowania skarga dotyczy. Co skarżę i czyje to jest, tak? Kto to wydał? Kto? Kto tutaj albo kto powinien działać, a nie działa. Wreszcie określenie naruszenia prawa lub interesu prawnego. Określenie naruszenia prawa lub interesu prawnego. Moje prawo, mój interes, prawo w ogóle zostało naruszone w taki sposób, że tutaj z reguły jak formułowane są skargi, one są formułowane podobnie do skargi kasacyjnej. Wskazujemy naruszenia o charakterze materialno-prawnym i naruszenia o charakterze proceduralnym. Natomiast to wcale nie musi być tak sformułowane. Piszemy, co nam się w tej decyzji nie podoba, dlaczego naszym zdaniem ta decyzja jest zła i na czym polega nasz interes prawny, co nam ona wyrządziła, co naruszyła, dlaczego jest nieprawidłowa. Natomiast jeżeli chodzi o postępowania i te wymogi dotyczące pisma, to zwracam uwagę Państwa na artykuł 45. Koniecznie należy sięgnąć do tego aktu i koniecznie należy sobie popatrzeć, co powinno zawierać pismo strony, żeby tutaj niczego nie pomylić, nie uchybić, żeby nie denerwować się później pismem, które możemy otrzymać z sądu z wezwaniem do uzupełnienia braków formalnych. Weźmy artykuł 45, 47, 46, popatrzmy, co w tym przepisie jest napisane, co to pismo powinno w sobie zawierać. Z grubsza. Oznaczenie sądu, do którego jest skierowane, imię, nazwisko, nazwę strony, przedstawicieli ustawowych pełnomocników, oznaczenie rodzaju pisma, osnowę wniosku, czyli czego tam żądam, podpis strony przedstawiciela ustawowego pełnomocnika, wymienienie załączników, to bardzo ważne, żeby wymienić załączniki. A oprócz tego mamy w artykule 46 paragraf 2 wskazówki, co ma być zawarte w pierwszym piśmie. W pierwszym piśmie, proszę Państwa, niezwykle, niezwykle ważna rzecz, oznaczenie miejsca zamieszkania w razie braku adresu doręczeń. Numer PESEL, bardzo ważne, numer PESEL, numer KRS, w przypadku jego braku numer identyfikacyjny REGON albo numer w innym właściwym rejestrze ewidencji. To jest, powiedziałam, nowość, nie od zawsze tego typu postanowienia w tym akcie były. No i wreszcie w dalszych pismach, to w pierwszym, w dalszych, sygnaturę akt. Mamy też przepisy dotyczące pism wnoszonych w formie dokumentu elektronicznego. Tutaj zachęcam Państwa do zerknięcia do paragrafu 2a artykułu 46. Jeżeli działamy przez pełnomocnika, bo w tych sprawach możemy działać przez pełnomocnika, dołączamy pełnomocnictwo. Niezwykle istotne, żeby dołączyć pełnomocnictwo lub jego wierzytelny odpis. No i wreszcie sporządzamy odpisy tego pisma, które wnosimy, czyli w naszym przypadku odpis skargi, oraz załączników dla doręczenia ich stronom. Ważna rzecz, żeby sporządzić i odpis pisma, i odpis załączników. Tak jak powiedziałam, PPSA przewiduje możliwość uzupełnienia braków formalnych, przewodniczący wzywa stronę do uzupełnienia lub O poprawienie właśnie tego pisma w terminie 7 dni pod rygorem pozostawienia pisma bez rozpoznania, chyba że ustawa stanowi inaczej, więc jeśli strona nie uzupełniła lub nie poprawiła pisma w terminie, przewodniczący zarządza pozostawienie pisma bez rozpoznania. Po prostu nie mamy dalszego biegu tego postępowania. Ta skarga nie jest wniesiona skutecznie z uwagi na to, że to nasze pismo miało braki. Bardzo ważny moment. No i proszę Państwa, jeszcze jedna istotna rzecz. Mamy skargę, wiemy, ona jest należycie sformułowana. Sąd dokonuje zbadania tej skargi, takiego wstępnego zbadania, czy nie wchodzą w rachubę przesłanki odrzucenia skargi. Kiedy sąd odrzuci skargę? Jeżeli sprawa nie należy do właściwości sądu administracyjnego. W tym przypadku trzeba przyznać, że należy. Wniesioną po upływie terminu do jej wniesienia. To może być ważne, jeśli nie dotrzymaliśmy tego 30-dniowego terminu. Gdy nie uzupełniono w wyznaczonym terminie braków formalnych skargi. Jeżeli sprawa objęta skargą pomiędzy tymi samymi stronami jest w toku lub została już prawomocnie osądzona. Jeżeli jedna ze stron nie ma zdolności sądowej albo jeżeli skarżący nie ma zdolności procesowej i wreszcie jeżeli z innych przyczyn wniesienie skargi jest niedopuszczalne, to sąd bada na samym początku. Sąd odrzuca skargę postanowieniem. Odrzucenie skargi może nastąpić na posiedzeniu niejawnym, to postanowienie jest zaskarżalne. Natomiast ważna rzecz, bo skarżący może cofnąć skargę, czyli wnosi skargę, ale może ją cofnąć. Cofnięcie skargi wiąże sąd, co do zasady. Natomiast zgodnie z artykułem 60 jest taki przypadek, kiedy to cofnięcie nie zwiąże sądu. Sąd może uznać cofnięcie skargi za niedopuszczalne, kiedy? Jeżeli zmierza ono do obejścia prawa lub spowodowałoby utrzymanie w mocy aktu lub czynności dotkniętych wadą nieważności, czyli tą nieważność sąd będzie badał z urzędu. I niezwykle ważna rzecz, bo jesteśmy na etapie wniesienia skargi, mamy decyzję, decyzja była ostateczna, decyzja jest ostateczna, ale jest zaskarżona do sądu administracyjnego. Załóżmy, że z sukcesem wnieśliśmy skargę. Co się dzieje dalej? Czy wniesienie skargi wstrzymuje wykonanie aktu lub czynności? No nie, nie wstrzymuje. Wniesienie skargi nie wstrzymuje wykonania aktu lub czynności. Z pewnym zastrzeżeniem artykuł 74 ustawy o ochronie danych osobowych wskazuje na to, że wniesienie przez stronę skargi do sądu administracyjnego wstrzymuje wykonanie decyzji w zakresie administracyjnej kary pieniężnej. W tym zakresie administracyjnej kary pieniężnej. W pozostałym zakresie, jeżeli życzylibyśmy sobie wstrzymania wykonania decyzji, pamiętajmy o takim wniosku. Zażądajmy tego od sądu w trybie określonym w artykule 61 paragraf 2. W razie wniesienia skargi na decyzję lub postanowienie, organ, który wydał decyzję lub postanowienie, może wstrzymać z urzędu lub na wniosek skarżącego ich wykonanie w całości lub w części, chyba że zachodzą przesłanki, o których w postępowaniu administracyjnym uzależnione jest nadanie decyzji lub postanowienia rygoru natychmiastowej wykonalności. To nie ma miejsca w naszym postępowaniu. My możemy wnieść także o wstrzymanie do sądu. Po przekazaniu sądowi skargi sąd może na wniosek skarżącego wydać postanowienie o wstrzymaniu wykonania w całości lub w części aktu lub czynności, o których mowa w paragrafie pierwszym, to jest ustęp 3 artykułu 61, niezwykle istotne. I ważna rzecz, mamy to wstrzymanie wykonania owej decyzji, czy też innego aktu. Wstrzymanie wykonania lub aktu traci moc z dniem, niezwykle ważne, wydania przez sąd orzeczenia uwzględniającego skargę. Jeżeli skarżymy się na decyzję, no to siłą rzeczy sąd, uwzględniając tę naszą skargę, powoduje, że ta decyzja nam jest wyeliminowana z obrotu prawnego, nie ma czego tutaj wykonywać. Albo uprawomocnienia się orzeczenia oddalającego skargę, więc siłą rzeczy w tym przypadku decyzja jest wykonana. Bardzo pięknie dziękuję.